Powiedział Bartek, że mamy karnawał, a za chwilę tłusty czwartek, no więc Ola Cichowska z piekarni Grzybki nasmażyła pączków i faworków, tak? Dobrze mówię?
Tak, troszeczkę przygotowałam dla Państwa różnych rodzajów z naszej oferty.
No to powiedz, co tutaj mamy na stole, bo wygląda to przepysznie.
Tak, przede wszystkim nasz taki najfajniejszy produkt, czyli pączek z powidłami.
Dobra, dawaj, przekroimy go.
Tradycyjne ciasto drożdżowe
Eee, z masłem czy z margaryną?
z masełkiem, z masełkiem i oczywiście tutaj sukces każdego pączka to jest smażenie na smalcu, ale oczywiście też środeczek, czyli nasze powidła, która receptura jest tajemnicą.
No zobaczymy. Dobrze.
Robimy tą, tą masę powidłową u naszego dobrego znajomego w wytwórni i on to robi według naszej receptury.
Czyli są to po prostu śliwki i w zasadzie nic więcej.
Tak, no i cukier.
I cukier. Dobrze, małe pączki są.
Te akurat małe pączki są z różą.
Mmm, pani.
I co ciekawe, nie wiem, czy wiesz, jak się robi to nadzienie różane.
Zbiera się płatki o świcie.
No, <laughs> można tak, o świcie, ale nie, to po prostu są płatki, bo dużo osób myśli, że to są te owoce dzikiej róży, a to są płatki róży i troszeczkę przecieru jabłkowego i ten aromat właśnie różany jest cudowny wtedy.
Nie, nie, nie. I to jest niesamowite, dlatego że zdaje się, że ta różana tradycja wywodzi się tak naprawdę w naszej historii z wpływów tureckich. Oni bardzo często używają tych olejków różanych i płatków różanych, ale to jest bardzo trudna technologia i bardzo droga technologia, a Wam się udało zamknąć właśnie ten, te płatki różane w pączkach.
Tak, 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 tak.
Mamy też faworki.
Tak, mamy faworki, teraz mamy czas karnawału, bawimy się, to jest super przekąska na wieczór dla dorosłych, ale również dzieci uwielbiają, delikatne, ale i kruche. Na tym polega e, sukces dobrego faworka.
No właśnie, bo na Mazowszu na faworki mówi się faworki. Wzięła się ta nazwa stąd, że taki faworek przypomina po prostu wstążeczkę. A favor po francusku, dobrze powiedziałam favor, to między innymi oznacza jedwabną, delikatną, piękną wstążeczkę.
Fawor.
Tak. Rozumiem, że smażycie również na smalcu.
Na smalcu, tak, oczywiście.
No właśnie, ale jak to jest, że gdyby się smażyło na oleju, to one nie byłyby takie pyszne?
No, myślę, że ta kruchość i, i ten jakby ten sam aromat w sobie, bo smalec nie wydziela tych takich zapachów, które wydziela zwykły olej i ma dużo wyższą to, ten, tą, ten poziom temperatury dymienia.
Mhm. Temperatura dymienia. Mhm.
No i dlatego jest to po prostu lepsze do smażenia.
No i też patrząc na te faworki, bardzo dokładnie widać, że ten <laughs> smalec jest, zmieniana jest ta frytura, dlatego że gdyby była po prostu, gdybyście używali jej wielokrotnie i bardzo długo, no to te faworki nie wyglądałyby tak pięknie i tak świeżo.
Tak, tak. Mhm. Mm, tak.
I tu jeszcze mamy takie przepiękne pączki.
Tu mamy nowość, którą dopiero wprowadzamy do sprzedaży. Pączki z nadzieniem truskawkowym.
E, truskaweczki, tylko cukier i nasze tradycyjne ciasto drożdżowe.
To teraz przyznaj się, Ola, jak na spowiedzi świętej, ile pączków jesz w tłusty czwartek?
Ja staram się zjeść jednego pączka dużego i popróbować troszeczkę tych mniejszych, bo właśnie mamy pełną ofertę mniejszych i z porzeczkami, i z różą. I mamy cudowne liliputy, to jest moja ulubiona przekąseczka, czyli malutkie, bez nadzienia, ale pyszne. <laughs>
Powiem Państwu, że Ola po prostu jest z tej frakcji niesłodyczowej, że najbardziej ze wszystkich słodyczy uwielbia śledzie. Ja przyznam szczerze, że zawsze staram się zadość uczynić tradycji i jem jednego pączka, ale mam kolegę operatora, którego bardzo serdecznie pozdrawiam, który pewnego dnia w tłusty czwartek pracował cały dzień. Żelazko, czyli kamera, dwanaście kilogramów na plecach. Wiecie Państwo, ile zjadł pączków i tylko pączków tego dnia?
dziesięć?
dwadzieścia sześć. Odradzamy taką tradycję w tłusty czwartek, ale rzeczywiście jeden pączek czy dwa dobrej jakości, a potem już post.
Tak. Tak.
To teraz, Ola, wiesz co?
<laughs>
Chciałabym się dowiedzieć, w jaki sposób zrobić idealne, chrupiące, cieniutkie, pyszne faworki. Powiesz mi?
Tak, to może zaprosimy zaraz pana Andrzeja i po prostu pokażemy Państwu, jak to zrobić.
Po prostu. Żeby zrobić takie najlepsze faworki, takie grzybkowe faworki, panie Andrzeju, jest pan mistrzem cukierniczym, to od czego musimy zacząć?
No, od wyboru składników najlepszych na rynku, czyli żółteczka, śmietana, masło, cukier waniliowy, który robimy sami, cukier puder i spirytus.
No dobrze. Spirytusu nie robicie sami.
Nie, jeszcze nie.
<laughs> Jeszcze nie.
<laughs> Nie.
Ale cukier z prawdziwą wanilią, czyli rzeczywiście są to ziarenka wanilii wydłubywane, tak jak trzeba.
Tak, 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 tak.
I to jest prawdziwe masło.
Prawdziwe masło.
No jest. No dobrze, czyli zaczynamy od czego?
Zaczynamy od ucierania masełka z cukrem pudrem.
Tak jest.
Tutaj mamy to urządzenie.
Czyli ucieram.
Uciera, tak.
Takie.
No, dziękuję.
I co teraz?
Teraz wczyszczamy te.
A czemu właściwie masło, a nie margaryna? Niektórzy idą na skróty. I taniej jest wtedy.
To znaczy się, wie pani, no taniej, bardzo, no dużo taniej w tej chwili, ale to nie nasza firma. Nasza firma tylko masełko.
Czyli, czyli tak jak robiła babcia moja.
Tak, tak.
Dobrze, wyciągnę to urządzenie, odłożę. I co dalej robimy, panie Andrzeju?
No teraz już tutaj mamy przygotowaną mąkę, wysypujemy sobie na blat.
Czyli ja mam wysypać.
No tak, pani, wszystko, tak.
Całą? Dobrze. Tak troszkę może zostawię do podsypania.
To tam, o, teraz robimy właśnie takie coś, dołek, taki porządny dołek, bo musimy wlać tutaj tą śmietanę, masło, te żółtka i to masło dodać, nie?
Dołek. Dobrze, czyli wlewamy żółtka wszystkie?
Tak, tak, bo to już jest przygotowane.
A na kilogram mąki, panie Andrzeju, ile się wlewa? Żółtek?
pięćdziesiąt, pięćset gram, nie?
<laughs> Okej. Dobrze, i co teraz? Zagniatam już od razu, czy nie?
No teraz, nie, jeszcze teraz musimy troszeczkę podnieść.
Mhm.
No i wlewać śmietankę, żeby nam to na, nie spłynęło na podłogę.
Mhm. Czyli robimy taki krater faworkowy.
Tak, tak, tak.
<laughs> Okej, śmietankę. To jest śmietanka jaka?
To jest śmietana trzydzieści sześć procent.
Śmietanka czy śmietana? Czyli na bogato idziemy.
Na bogato.
Tłusty czwartek to tłusty czwartek, a karnawał to karnawał. Wszystko?
Wszystko?
Matko i córko, naprawdę to się tu zmieści?
No, pff, miejmy nadzieję. Szczypta soli.
Szczypta soli. Mhm.
No i ten nasz cukier.
Waniliowe, z prawdziwą wanilią.
Tak, tak. O, no i teraz spróbujemy wyrabiać.
Mhm.
Tylko nie wiem jak. A już się nam zrobiło gęściej. Jakbym prosił ten spirytus tam, co jest naszykowany.
Nie wypić, nie wypić, tylko dolać, nie wypić. Tu dajemy.
Tak, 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 tak. Wszystko. I po co dajemy spirytus? Czy ktoś wie?
E, no po to, żeby było chrupiące, spulchniacz.
Nie, żeby nam faworek nie pił smalcu, tłuszczu.
A, czyli wlewamy coś dobrego do picia, żeby faworek nie pił.
Tak.
No jest w tym jakiś sens.
Tak samo i do pączków, i do... No, no, to, co się tam smaży w cukiernictwie, to takie zabezpieczenie, nie? No i troszeczkę powoduje to, że są kruche, tak jak pani powiedziała wcześniej.
A, czyli jednak. No dobrze. A kiedy masło?
Tak, tak. Masło, jak już będziemy mieli tutaj gęściej, nie? Troszeczkę, bo takiej konsystencji, jak będziemy mieli ciasto, to nam się będzie łączyło, nie?
Mhm.
Już może pani mi tutaj...
Dodawać masło?
Tak, tak, bo to już nam... Nie wiem.
Dobrze. A czy to prawda, że pączki na samym początku były ze słoniną?
Tak, bo to było, to było, no teraz to ciężko powiedzieć, to dla ludzi takich, no biedniejszych, nie?
Czyli naprawdę nie miało słodkiego nadzienia, tylko słone?
Nie. To znaczy, no słoninka była, bo to ten karnawał jest w zimę, nie?
Mhm.
I w dawnych czasach, wiadomo, to w domach i też nie było za ciepło. No, tłuszcz jakiś stanowił jakieś takie zabezpieczenie organizmu przed y, zimnem, chorobami i tak dalej.
O, już teraz widać, że ciasto nam się zaczyna kleić.
Tak.
Czyli coś z tego jednak będzie.
I, i teraz używamy już długiej rączki.
Mhm. Ale są pięknie żółte te faworki.
No, widziała Pani, co dawaliśmy.
Widziałam, był spirytus, były żółtka, była śmietana prawdziwa, trzydzieści sześć procent i masło, czyli na bogato, jak u babci.
<laughs> Można, mo, można było beta-karoten, też by były żółte.
A moja babcia, pamiętam, że zawsze mówiła tak, nie będę się znęcać nad dziadkiem, pójdę zrobić faworki. I potem je tak lała, tak łup, łup, jo.
Będziemy, będziemy to robić. Najlepiej w produkcji faworków, najlepiej to lubię robić.
Aha, czyli przemoc fizyczna nad faworkiem.
Mogę, wyład- mogę wyładować swoje złości na materiale martwym.
A proszę powiedzieć właściwie, dlaczego te faworki tak się tłucze?
Bo przy wyrabianiu, jak w tej chwili wyrabiamy, powstaje gluten, tak zwana siatka glutenowa.
Tak. No tak, czyli ten klej, który jest w środku mąki pszennej.
Tak, i, tak. I żeby faworek był jeszcze bardziej kruchy, no to zbijamy i niszczymy tą siatkę glutenową, która powstała przy...
Mhm. A, rozumiem. Czyli żeby on nie był gumczasty, tylko żeby był chrupaśny.
Tak, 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 właśnie o to, o to chodzi.
Okej, no dobrze.
No i jeszcze bym poprosił teraz tej śmietanki, co nam tam została.
Dobrze. Tyle?
Bo jeszcze troszeczkę, bo to trochę nam wyszło. O. No i całe cukiernictwo to jest to, że trzeba jednak wkładać tej siły fizycznej. Oczywiście w naszej firmie są urządzenia do tego, ale w domku no to niestety trzeba
No, trochę tak.
się po, pobawić, nie?
Fitness w kuchni.
Tak.
A proszę powiedzieć, a ile pączków sprzedajecie tak w okolicach tłustego czwartku?
To akurat jest najlepszy okres na, na pączki. Wie pani, każda firma jakoś tam się broni z tymi ilościami, żeby to mówić, no ale, ale dużo, no, dużo. Yy...
Dobra odpowiedź, dużo.
<laughs> No, jestem trochę
Ale, ale dużo tyle, czy dużo tyle?
dużo, dużo, dużo tyle.
Dużo, dużo tyle.
Tak.
Dobra, to ja wezmę, gdzie jest to? A, tam jest wałek.
Tak. Ja muszę ręce doprowadzić trochę do kultury.
Dobra, to pan będzie doprowadzał ręce do kultury, a ja będę tłukła, co?
Dobrze.
To już teraz jest ten moment?
Słucham? Je, jeszcze chwilę, jeszcze chwilę, jeszcze.
Już teraz ten moment?
Żeby nam tu nie było żadnych tych z mąki, nie? Musimy to wszystko wgnieść.
Rozumiem, że mąka powinna być tak zwana tortowa, czyli im ma mniejszy numerek przy około pięćset, czterysta osiemdziesiąt?
Tak, no my akurat już się... pięćsetkę, my używamy pięćsetkę, bo już się nie bawimy w, w powiększanie tych gatunków mąki, bo zabrakłoby nam y, silosów, nie?
No tak.
Do przechowywania. Więc
Czyli mąka tak zwana tortowa, żółtka prawdziwych jaj z wolnego wybiegu, prawda?
tak.
Do tego prawdziwe masło, śmietana trzydzieści sześć procent i spirytus, no wiadomo, to spirytus, jak to się mówi, Duch Święty.
Teraz tak, tu mamy trochę mąki. O, to zabierzemy, bo to będzie podskakiwać nam wszystko.
Jasne. I teraz jak? Tak po prostu walić?
Spokojnie, spokojnie. I na krzyż.
Odwrotnie?
Tak. I to ze cztery razy. Trzeba tak, tak i tak.
Aha.
I teraz proszę.
Przy tej robocie możemy sobie pomyśleć o dowolnie wybranej osobie.
Tak. No, o kim pani myśli?
Jest taka jedna na Żoliborzu, kuźwa. Dobra. Stłuczenia miałam piątkę.
Już dziękuję.
Wystarczy?
Starczy.
Eee.
Starczy.
I co teraz?
No teraz trzeba powrócić do takiej formy, jak było i to ciasto musi troszeczkę nam odpocząć.
Dobrze, leży sobie pod ściereczką.
Tak, pod ściereczką, żeby nam nie zeskurzało.
Dobrze, tu mam taką ładną, czystą ściereczkę, proszę bardzo. Jak długo musi odpoczywać?
No, tak ze dwadzieścia minut, z pół godziny, nie?
E, panie, to cały dzień te faworki się robi.
No niestety, proszę pani.
To, co dobre, to zawsze długo trwa, ale będzie dobre. Ciasto odpoczęło pół godziny i co? Teraz po prostu kroimy kawałek.
Tak.
Dobra. I rozwałkowujemy, jak rozumiem.
Tak, tak. Tam sobie podsypiemy, no, podsypiemy, żeby nam się nie przykleiło.
Podsypiemy, dobra. Okej.
Teraz może... Z... Poczeka pani, ja pani pokażę pierwszy kawałek.
Tak.
Tak, zróbmy. O, będzie łatwiej się roz tego.
Dobrze.
O, i proszę bardzo, zaczynamy. Nie, nie zapominamy o podsypywaniu mąki.
Na górę czy na dół?
Na dół też.
Na dół też, dobrze.
Mamy jakąś gazetę?
Nie? A po co gazeta?
No, <laughs> zobaczyć, jak pani cienko rozwałkuje, żeby podłożymy pod spód i przeczytamy gazetę, to wtedy jest ok.
A,
<laughs>
a, okej. No dobrze, coś znajdziemy może. To jest chyba najcięższa praca.
Ale już prawie koniec.
Nie, no gruby jest przecież.
Ja wiem, ale już prawie zbliżamy się do końca.
A, jeszcze musimy usmażyć.
Jakbyśmy... Tak.
A właściwie dlaczego się nie smaży na oleju, panie Andrzeju? O, nawet mi się zrymowało.
Wie pani, no olej zależy który, ma y, niższą temperaturę spalania niż smalec.
Mhm. I mniej smaku?
Y, mniej smaku, no i przede wszystkim, wie pani, no tradycja, nie? Y, są y, po tej przemianie u nas, która nastąpiła, y, dużo firm uderzyła, uderzyło we fryturę, nie? To jest...
Tak, bo ona jest tania yy, i można ją długo wykorzystywać.
Ta, tak, tak, tak. No teraz ja bym to podwinął, bo nie wiem, czy podwinął troszeczkę i podsypał, bo żeby nam to się nie przykleiło.
Podwinął i podsypał.
O.
Tej techniki moja babcia nie znała. Ale dobrze, że jest pan Andrzej. Człowiek się uczy całe życie, jak pan prezydent kuźwa.
O. No teraz sobie tu poprawimy. Jeszcze tutaj. I łatwiej będzie pani się rozwałkowywało, bo już będzie to pracowało na stole. O, widzi pani?
A, może za duży kawał sobie wzięłam.
Troszeczkę też, ale już jest, już mąkę widać spod spodu, nie?
Tak. Ach, się rozwijam. Panie, to jest po prostu jak godzina na siłowni.
Tak. I karnetu nie trzeba mieć.
I właściwie to, co człowiek spali przy stolnicy, to potem z przyjemnością zje w tłusty czwartek albo w sobotę karnawałową. Czy to już wystarczy, czy jeszcze?
Tak, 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 tak.
Tak?
No już widać tam.
Dobra. Widać wszystko.
Taki, tak.
Dobrze. To ja przeniosę tutaj, bo mam rozgrzany tłuszcz. Uwaga, uwaga.
Oj.
I będę go podgrzewać tu. To jest ten smalec.
Tak.
Dobrze, żeby wszyscy widzieli, to weźmiemy faworki do tyłu. I tak, tu mam takie grubasy, to je odkroję. Może tak być?
Tak.
Potem je rozwałkuję ponownie. Tu też jest grubo, więc nie chcę takich grubych. Tak.
I tak. Dobrze zrobiłam?
Bardzo dobrze.
Dobra, no i teraz jedziemy. Takie mniej więcej? Ile powinny mieć centymetrów?
No i to już pani wybór jest. To już robimy w domu, to jakie sobie zrobimy, takie sobie zjemy.
No, takie sobie zrobimy. Mogą być takie, panie Andrzeju?
Mogą być.
Dobra, nadawałabym się do waszej piekarni.
Tak.
O, to jest najfajniejsze, bo to jest proste. To bym potrafiła robić. Gorzej z tym ciastem.
Nie, to wie pani, tak się wydaje tylko. Jak ja się nauczyłem, to pani też by się nauczyła.
O, tu mi taki gruby wyszedł.
No troszeczkę krótsze.
Krótsze takie?
Krótsze, tak, tak, takie, bo to nam troszeczkę...
Takie?
No.
Aha, bo one po prostu się wydłużą, tak?
Tak, tak.
I teraz rozumiem, że trzeba robić dziurkę.
Dziurkę, tak. I przewijamy.
I jedno przez drugie, tak?
Tak.
O, ha!
Ja sobie przypomnę.
<laughs> Piękne. A jak sprawdzić, że tłuszcz się już nagrzał?
Już muszę sobie rączki umyć.
Bo powiedzmy, że w domu nie każdy ma termometr taki kulinarny, więc...
No nie. No i jest takie coś.
O Jezu! I co? Dobrze?
I jeszcze słabo.
Jeszcze słabo, okej.
Jak on chlapnie się i strzela od razu, to, to tak.
To znaczy, że to jest to. Śliczne mi powychodziły.
Jak ma pani jutro wolny dzień, to zapraszamy do nas.
No bardzo chętnie, bo ja lubię w zasadzie pracować w kuchni. Jeszcze nie?
No, chwila i wrzucamy.
Do robienia tych falbanek to chyba najlepsze są takie malutkie rączki dziecięce. Pamiętam, jak byłam mała, to do mnie należała ta robota, jak babcia faworki robiła, albo mama.
Tak, tak, tak. No już możemy wrzucać, tam to sobie później tak.
Tak?
O, i zaraz wypłyną. A jeszcze, gdzie my to wyjmiemy? Ja tam sobie wyjmę. Widzi pani, jak rosną?
To już zaraz daję. Rosną, rosną.
Dobrze, starczy, dziękuję, bo ja musimy to...
Dobra. No do smażenia to już tylko i wyłącznie dorośli, bo ten tłuszcz, przypuszczam, ma ile?
Tak, tak.
dwieście trzydzieści?
sto osiemdziesiąt, sto osiemdziesiąt stopni, tak.
sto osiemdziesiąt.
sto osiemdziesiąt pewnie ma więcej troszeczkę, ale y, zaczynamy smażyć od stu osiemdziesięciu stopni.
No tak, ale proszę też zwrócić uwagę, panie Andrzeju, że e, na przykład faworki już nie tylko w tej chwili z ciasta na słodko są modne, ale jadłam faworki z karpia, faworki z dorsza, także można wymyślać.
Tak? No.
Dla tych, co nie lubią słodyczy, to dla Oli Cichowskiej.
A Ola lubi słodycze, tylko tak mówi. No jak mieć taką firmę i nie lubić słodyczy? <laughs>
Ten, ta moc tego, tej indukcji jest tutaj słaba, nie?
Nie, dobrze jest, już wyciągamy, tak.
Dobrze jest, tak? Czy tam się znowu coś nie wyłączyło?
Nie, dobrze jest, na dziewiątce jest. Teraz to już bym tutaj zmniejszył, jak pani umie tu zmniejszyć, bo ja na indukcjach się nie znam. Bo epoka nie dla smoka.
No dobrze, panie Andrzeju, wszystko już chyba wiemy. Musimy teraz przypudrować te nasze faworki.
Tak.
To będziemy sobie dalej smażyć, a wszystkich zapraszamy do piekarni i cukierni Grzybki. Bo pamiętajcie, to jest piekarnia warszawska, która zaopatruje bardzo wiele również mniejszych sklepów w całym województwie mazowieckim i używają prawdziwych jajek, prawdziwego masła, prawdziwej śmietany i wszystkiego, co najprawdziwsze na świecie. I tak powstają, mniej więcej, tak można powiedzieć, ostatni nie?
I teraz już nie, nie.
I tak powstają właśnie grzybkowe faworki. No i cieszmy się tym karnawałem, cieszmy się tłustym czwartkiem, a potem już tylko woda i śledzie. No i właśnie dlatego kocham te odcinki grzybkowe. To był kanał Eko Bosacka. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i koniecznie takie pyszne faworki z prawdziwymi składnikami przygotujcie. Próbujemy?
Oczywiście, że tak. Dziękuję.
Bardzo proszę. Mmm. Pyszne. Trochę co prawda gorąco i palą w język, ale... Mmm. Mmm. Mmm.
Ale będą kruchutkie.
Mmm.